Witajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wspólnie z moją Sylwią zrzuciliśmy 50 kg w rok i chciałem Wam też podpowiedzieć, w jaki sposób Wy możecie to zrobić. Jeśli tylko macie już dość nadmiaru kilogramów, szukacie sprawdzonego planu dietetyczno-treningowego, tak, bo korzystaliśmy ze sprawdzonego planu dietetyczno-treningowego. Ja przed metamorfozą wyglądałem dokładnie tak. Tak jak tutaj napisałem, po tym facecie nie ma już śladu, 37 kg, stopniało. Sylwia przed metamorfozą wyglądała tak. Jej do szczęścia brakowało 13 kg na minus, a mnie w zupełności zadowoliło 37. Tak wyglądałem po metamorfozie, teraz nadbudowałem trochę mięśni, a moja Sylwia wyglądała po metamorfozie tak. Jeśli macie ochotę spróbować, gorąco Was zachęcam, jest możliwość zamówienia diety, sprawdzonej diety, diety z naszej metamorfozy. Link zostawiam Wam w opisie. Jeśli macie ochotę, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, dopiero zaczynam, rozkręcam się. Myślę, że będzie coraz więcej takich treści. Do zobaczyska.